W dzisiejszym odcinku poinformujemy o Oświęcimskiej Karcie Seniora, porozmawiamy o rowerowych ścieżkach, powiemy o internetowym portalu mapowym, zapytamy mieszkańców miasta, jak spędzają wakacje, zaprosimy na kreatywną strefę kobiet, a także zapowiemy Tydzień Kultury Beskidzkiej. Od pierwszego października rusza Oświęcimska Karta Seniora. Będą mogli z niej korzystać mieszkańcy, którzy ukończyli sześćdziesiąt lat. Rada Miasta przyjęła uchwałę w sprawie programu Oświęcimska Karta Seniora.
Oświęcim jest jednym z nielicznych miast tutaj w Małopolsce Zachodniej, które tak mocno wspiera seniorów właśnie, bo przecież mamy różne formy, zarówno w Dziennym Domu Pomocy, tutaj seniorzy korzystają z wsparcia dziennego, ale też różnego rodzaju form aktywności. Także jest przecież bardzo mocno działający Uniwersytet Trzeciego Wieku. Zakończył się niedawno kolejny rok akademicki. E, uczestniczyło w nim paręset właśnie studentów, tutaj seniorów, którzy zakończyli tutaj rok, korzystają z różnych form wsparcia, ale sami przede wszystkim inicjują różnego rodzaju działalności, aktywności, między innymi przecież kabaret Czarna Rękawiczka, czy też inne grupy właśnie tutaj, które i, i tańczą, i, i śpiewają, ale także i też korzystają z różnego rodzaju wykładów, czy też korzystają na przykład z oświęcimskiej pływalni. Ale ostatnim czasem Rada Miasta podjęła właśnie uchwałę wspierającą oświęcimskich seniorów w postaci oświęcimskiej karty seniora, która będzie dawała możliwość skorzystania z różnego rodzaju upustów w instytucjach miejskich.
Osoby starsze mogą liczyć na pięćdziesięcioprocentową zniżkę na bilet do naszego kina w Oświęcimskim Centrum Kultury, tańszy bilet do Muzeum Zamek czy na obiekty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Już dziś mieszkańcy Oświęcimia w wieku senioralnym mogą spotkać się na kawie za symboliczną złotówkę dzięki projektowi Dziennego Domu Pomocy. Kartę seniora w Oświęcimiu może otrzymać około jedenastu tysięcy seniorów.
Podobnie jak w przypadku Oświęcimskiej Karty Rodziny, która jest skierowana do rodzin wielodzietnych, zachęcam wszystkie firmy, przedsiębiorstwa, instytucje do tego, żeby przystąpiły do tego programu, dlatego że będzie to z korzyścią dla tych firm, ale przede wszystkim myślę, że dla oświęcimskich seniorów.
W Oświęcimiu jest wiele ścieżek rowerowych, nie zawsze jednak wiemy, jak się po nich poruszać, jakie problemy sygnalizują mieszkańcy w związku z korzystaniem ze ścieżek rowerowych i jak zgodnie z przepisami powinniśmy po nich jeździć. Pytamy Joannę Branie, komendantkę Oświęcimskiej Straży Miejskiej.
Najczęstszymi takimi zarzutami to jest właśnie to, że rowerzyści przejeżdżają przez przejścia dla pieszych, jeżdżą nieostrożnie, potrafią szybko wyjechać z jakiegoś tam zaułka, z ulicy. Na przykład tutaj mamy taką ulicę, Wąwóz się nazywa, i bardzo często mamy zgłoszenia właśnie stamtąd, że po prostu nieostrożnie wyjeżdżają z tej uliczki, wjeżdżają, włączają się do ruchu, nie patrząc na to, czy chodnikiem ktoś idzie, czy nie. No i prędkość, przede wszystkim prędkość również. Jadąc, taki rowerzysta nie zwraca uwagi na pieszych i no, powoduje niebezpieczeństwo przez to. Rowerzysta powinien swoją prędkość dostosować do panujących warunków.
I musi zwrócić uwagę na pieszych, którzy też poruszają się, powiedzmy, w tej przestrzeni, gdzie mamy zarówno i chodnik, i y, ulicę taką dla rowerów. Po chodniku możemy jechać, jeżeli chodnik ma dwa metry szerokości minimum i jeżeli jest on wzdłuż jezdni, na której obowiązuje, można jechać większą prędkością niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. U nas tu w mieście no, nie występują takie miejsca, więc za, zawsze powinniśmy jeździć ulicą bądź ścieżką rowerową. Chodnikiem dodatkowo możemy jechać, jeżeli jedzie z nami dziecko poniżej dziesiątego roku życia, jako opiekunowie takiego dziecka, również wtedy możemy poruszać się po chodniku. Przez przejścia dla pieszych również nie należy przejeżdżać, chyba że takie przejście jest wyposażone w przejazd taki rowerowy. Wtedy możemy swobodnie przez tą ulicę przejechać. Jeżeli jest to taka zwykła zebra, wtedy należy zsiąść z roweru i rower przeprowadzić na drugą stronę. To są takie podstawowe zasady prawidłowego poruszania się rowerem po jezdniach.
Kaplica Świętego Jacka, jeden z najstarszych oświęcimskich zabytków, jest obecnie remontowany. W tym roku miasto wsparło jej renowację kwotą stu tysięcy złotych.
Te środki są przeznaczone głównie na odwodnienie kaplicy Świętego Jacka. Tą pracę dopiero będziemy wykonywali po wakacjach, myślę, że we wrześniu. Natomiast też środki z Urzędu Miasta są przeznaczone na przygotowanie dokumentacji technicznej w środku kaplicy Świętego Jacka, na renowację witraży, na odkrywki, które trzeba przeprowadzić, aby móc przygotować pełną dokumentację do renowacji wnętrza kaplicy Świętego Jacka.
Miasto jak co roku dofinansowuje oświęcimskie zabytki. Przeznaczyliśmy w tym roku sto tysięcy złotych i właśnie te środki są przeznaczone na konserwację kaplicy Świętego Jacka tutaj w kompleksie Księży Salezjanów. Cieszę się bardzo, bo to też przecież jest ważny element i historyczny, jak i też obiekt, który jest najstarszym obiektem w Oświęcimiu i dbanie o niego jest naszą powinnością. Nie mamy aż tak dużo obiektów o takiej skali i o takim znaczeniu właśnie przestrzeni Starego Miasta. Odzyskują on święty swój blask i dzięki temu też na pewno będzie dużą atrakcją turystyczną i też w przestrzeni Starego Miasta wniesie wiele pozytywnej zmian.
Możemy już korzystać z zasobów portalu mapowego Oświęcimia. Klikając na baner dostępny na stronie w w w kropka u m kropka oswiecim kropka p l znajdziemy tematyczne warstwy: ortofotomapa, działki ewidencyjne, drogi, budynki czy numeracja adresowa. Wyszukiwarka pomoże znaleźć nam numer działki oraz wskaże numer adresowy budynku. Portal mapowy służy zarówno mieszkańcom, jak i pracownikom samorządowym, ponieważ gromadzi wszystkie dane przestrzenne w jednym miejscu.
W portalu tym można znaleźć numery działek ewidencyjnych, ulice, drogi, numery adresowe budynków.
Każdy z zainteresowanych będzie mógł sprawdzić przeznaczenie swojej działki w planie miejscowego zagospodarowania przestrzennego. Natomiast na końcu bieżącego roku przymierzamy się do wektoryzacji miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego miasta Oświęcim. Wówczas będzie można dokonywać automatycznych wypisów, wyrysów z planu zagospodarowania przestrzennego. Jest to, będzie to przydatne dla inwestorów, którzy będą mogli sprawdzić, czy, czy dany teren jest przeznaczony pod konkretną inwestycję, która ich interesuje, jak również dla mieszkańców, którzy będą mogli sprawdzić, czy na danym terenie będzie można wybudować budynek mieszkalny, budynek gospodarczy.
Poza standardowymi narzędziami nawigacyjnymi, takimi jak przybliżanie i oddalanie, portal wyposażony jest w wyszukiwarkę miejscowości, działek ewidencyjnych i adresów. Posiada funkcję identyfikacji obiektów, włączania i wyłączania warstw tematycznych. Możliwe jest również zmierzenie odległości między interesującymi nas punktami, obliczenie powierzchni, na przykład działki budowlanej i wydrukowanie zaznaczonego obszaru. Portal mapowy może też służyć do prezentowania walorów turystycznych i kulturowych gminy, w tym bogatej bazy multimedialnej, zdjęcia oraz filmów promocyjnych i spacerów wirtualnych. Długo czekaliśmy na wakacyjny luz i pogodę. Pytamy mieszkańców Oświęcimia, jak spędzają wakacje.
W domu z dziećmi.
I nigdzie pani nie wyjeżdża za granicę?
Na Sołę.
Spokojnie, w cieniu, zimna woda.
A czy wyjeżdżają gdzieś panowie?
Oczywiście.
Można zapytać, czy za granicę, czy tutaj w Polsce?
Ja jadę za granicę, a kolega to nie wiem.
Ja się cieszę.
A to tutaj?
Oświęcimie.
Oświęcimie.
Chcielibyśmy zapytać, jak państwo spędzają wakacje w tym?
W domu jak Z wnukami.
Z wnukami.
Czyli jednak Oświęcim, nie za granicę jakieś...
Nie, nie, nie.
To tutaj jakieś atrakcje w Oświęcimiu?
A no na pewno, porobili tak fajnie teraz tutaj.
Fontanny są dla dzieci, proszę, jak ładnie, ładny rynek mamy.
W sam raz z wnukami także.
Tak.
Bo jesteśmy grupą zagraniczną i yy, tylko ja mówię po polsku.
To są państwo z Holandii, studenci prawa. Przyjeżdżają tutaj do Oświęcimia i odwiedzają synagogę i potem do Muzeum Auschwitz.
Ja bawię dzieci.
Wybiera się pani gdzieś na urlop z dziećmi?
Byłam, już nad morzem.
O, i jak dopisała pogoda?
Yy, w pół na pół. Padało, a potem było słoneczko.
Nad polskim morzem?
Tak jest.
A w Oświęcimiu jakieś atrakcje może pani polecić?
Morze Soła.
W pracy.
Czyli żaden urlop w tym roku?
Na razie nie.
A jeśli Oświęcim czy za granicę?
Może we wrześniu. Za granicą.
Zdecydowanie.
Tak.
Lepsza pogoda?
Tak.
Ciekawie, aktywnie, na rowerach najczęściej.
Z rodzicami?
Tak. Tam brat jest, a dziadek poszedł do sklepu.
Czyli jesteś tutaj z dziadkiem?
I bratem.
A z, y, na jakieś półkolonie może?
Ben- będę.
W przyszłym miesiącu?
Tak.
Pracując.
A jeśli już jakiś urlop, to polskie morze, czy może za granicą?
Polskie.
E, a tutaj w Oświęcimiu jakoś pani spędza czas w te upalne dni?
To jedynie co to jakieś rajdy rowerowe, przejażdżki z dziećmi, takie lokalne wyjścia na lody.
Kreatywna Strefa Kobiet to projekt, w ramach którego w Oświęcimskiej Galerii Książki odbędzie się cykl spotkań i warsztatów. Panie będą miały okazję wziąć między innymi udział w warsztatach dekupażu, robienia biżuterii czy kosmetyki naturalnej.
Kreatywna Strefa Kobiet to projekt realizowany przez Miejską Bibliotekę Publiczną Galerię Książki oraz Fundację Machina Fotografika. Jego realizację zaczniemy już pod koniec lipca i będzie trwał do końca listopada. Jest to projekt przeznaczony, jak sama nazwa wskazuje, dla kobiet. Projekt artystyczno-rozwojowy, który w swojej ofercie zakłada szereg różnych warsztatów rozwojowych, wykorzystujących przede wszystkim fotografię, a także warsztaty artystyczne. Kobiety poznają takie metody pracy jak dekupaż, kute srebro, również stworzą swoje kosmetyki, zrobią to samodzielnie.
Pierwsze spotkanie w ramach projektu odbędzie się w piątek dwudziestego czwartego lipca o godzinie szesnastej. Udział w projekcie jest bezpłatny, liczba miejsc ograniczona. Zapraszamy. Folklor znowu zawita do Oświęcimia. Lubiany przez mieszkańców Tydzień Kultury Beskidzkiej odbędzie się na przełomie lipca i sierpnia. Koncerty w Oświęcimiu będą się odbywały tradycyjnie na estradzie obok Oświęcimskiego Centrum Kultury o godzinie osiemnastej. pięćdziesiąty drugi Tydzień Kultury Beskidzkiej zostanie zainaugurowany w Oświęcimiu dwudziestego czwartego lipca o godzinie dwudziestej plenerowym koncertem zespołu Future Folk. Tydzień Kultury Beskidzkiej to nie tylko święto folkloru i sztuki ludowej, ale przede wszystkim tańca, śpiewu, muzyki, zabawy i radości. To najstarsza, największa i najdłużej trwająca w Europie impreza folklorystyczna wpisana w kalendarz światowych spotkań folklorystycznych odbywających się pod patronatem Międzynarodowej Rady Stowarzyszeń Folklorystycznych, Festiwali i Sztuki Ludowej. Podczas tegorocznej imprezy na oświęcimskiej estradzie wystąpią tradycyjnie zespoły z Podbeskidzia i innych regionów polskich oraz grupy z Nowej Zelandii, Tajwanu, Brazylii, Meksyku, Indii, Turcji, Egiptu, Francji, Bułgarii, Bośni i Hercegowiny, Czech, Macedonii, Ukrainy. W ramach pięćdziesiątego drugiego T K B oprócz prezentacji na pięciu głównych estradach odbędą się również liczne koncerty i cykliczne imprezy w innych miejscowościach. dwudziesty pierwszy Festyn Istebniański w Istebnej, czterdziesty szósty Festiwal Folkloru Górali Polskich w Żywcu, dwudzieste szóste Międzynarodowe Spotkania Folklorystyczne w Wiśle, sześćdziesiąte ósme Gorolskie Święto w Jabłonkowie, trzydzieste siódme Wawrzyńcowe Chudy w Ujsołach. Do imprez towarzyszących należą również barwne korowody zespołów w Wiśle, Szczyrku, Żywcu i koncerty kapel polskich i zagranicznych w Wiśle, Szczyrku, Żywcu i Makowie Podhalańskim, targi sztuki ludowej w Żywcu oraz kiermasze i wystawy.